Dzień dobry. Czy w programie RawTherapee możemy szybko i sprawnie poddawać edycji dużą liczbę zdjęć, na przykład kilkadziesiąt albo kilkaset naraz, tak jak mogą to robić użytkownicy chociażby Lightrooma czy Capture One Pro? O tym właśnie jest dzisiejszy poradnik. Inspiracją do nagrania dzisiejszego poradnika był komentarz pana Damiana, pozdrawiam przy okazji serdecznie, pod jednym z moich wcześniejszych poradników, gdzie pokazywałem, jak wykonuję edycję jednego z wybranych zdjęć od A do Z. Pan Damian napisał tak: nie wyobrażam sobie, żeby w ten sposób obrabiać 200 zdjęć na przykład z wakacji. Dlatego nie fotografuję w RAW, tylko w JPG. Czy program ma jakąś opcję, gdzie pliki RAW automatycznie podda obróbce? Oczywiście, że ma i dlatego jest ten dzisiejszy poradnik, bo chcę Wam to pokazać, jak to się robi, jak to robić szybko, jak poddać obróbce kilkadziesiąt czy właśnie kilkaset zdjęć, na przykład z wakacji, nie wiem, z sesji ślubnej, z sesji biznesowej. Ale zanim to pokażę, chcę Wam najpierw powiedzieć i uzasadnić, dlaczego ja fotografuję wyłącznie w formacie RAW, czyli zapisuję moje zdjęcia w takim właśnie formacie w aparacie czy w smartfonie, zależy czym się posługuję. Otóż jeżeli posługujemy się plikami JPG, to tak naprawdę są to zdjęcia, które ulegają wstępnej, nieodwracalnej obróbce w naszym aparacie i ta obróbka jest wykonywana przez algorytm, który producent aparatu czy smartfonu zaszył w swoim urządzeniu. Nie mamy na to w zasadzie żadnego wpływu. Oczywiście możemy potem te pliki JPG wgrać do komputera i poddać dalszej obróbce, no tylko skoro tak robimy, to jaki jest sens używać formatu JPG, który jest formatem stratnym i zdecydowanie dającym mniej możliwości, niż format RAW, który jest formatem bezstratnym i dającym nam ogromne możliwości dalszej edycji. Właśnie dlatego, ze względu na te dalsze możliwości, ja zawsze używam formatu RAW do zapisywania swoich zdjęć. No a teraz bierzemy się do pracy, pokażę Wam, jak to zrobić szybko i sprawnie za pomocą RawTherapee. To, co w tej chwili widzicie na ekranie, to jest moduł przeglądarki plików, czyli dzisiaj wyjątkowo nie zaczynamy od modułu edycji zdjęcia, tylko właśnie od tego modułu przeglądarki. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie w tym module będziemy dzisiaj wykonywać znakomitą większość naszych działań, bo wbrew nazwie ten moduł służy nie tylko do przeglądania, ale może również służyć do edycji plików. Zanim jednak to zrobimy, musimy sięgnąć do ustawień programu i zmienić tutaj dwie bardzo ważne opcje. W zakładce Przetwarzanie obrazu u samej góry jest pozycja, która nazywa się dla zdjęć RAW i tu musimy wybrać opcję, która jest wykonywana dla zdjęć RAW, a tak naprawdę chodzi o wybranie profilu, domyślnego profilu, za pomocą którego nasze zdjęcia będą wstępnie przetwarzane.
Powinniśmy wybrać tutaj z listy dostępnych profili, niezależnie od tego, ile ich mamy, czy mamy tę paczkę podstawową, czy mamy paczkę rozszerzoną, powinniśmy wybrać taki profil, który naszym zdaniem, a to najczęściej wynika też z doświadczenia, z pracy z programem, a więc taki profil, który naszym zdaniem statystycznie najlepiej trafia z obróbką naszych zdjęć. Na przykład nie są one prześwietlone, albo nie są niedoświetlone, albo nie są nadmiernie nasycone. Z mojego doświadczenia wynika, że ten profil, który w tej chwili mam zaznaczony, czyli standard Film Curve, to jest dla niskich wartości ISO, ten profil jest na początek profilem najlepszym. Alternatywą jest ten profil, Auto-Matched Curve, ale uwaga, dla mnie przynajmniej ten profil bardzo często nadmiernie rozjaśnia jasne partie zdjęcia, czyli krótko mówiąc, no jesteśmy na granicy prześwietleń. Co jest mi zupełnie niepotrzebne, co utrudnia pracę, w związku z czym ja sięgam do tego profilu i ten profil, jak widzicie, jest standardowym profilem po włączeniu programu. Drugie ustawienie, które jeszcze musimy skorygować, to jest zakładka przeglądarka plików i tutaj znajdziemy opcję pokaż osadzoną miniaturę JPG, jeśli plik nie jest edytowany. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli wczytujemy jakikolwiek katalog ze zdjęciami do przeglądarki plików w RawTherapee, to obraz, który widzimy na ekranie, może być albo pobrany z miniaturki JPG, to jest miniaturka przetworzona przez algorytm, o czym przed chwilą mówiłem, i taką miniaturkę program nam wyświetli, jeśli ta opcja tu jest włączona. Jeśli jednak ją wyłączymy, ja mam tę opcję domyślnie wyłączoną, to program na początku, zamiast sięgać do tych miniaturek, przetworzy te zdjęcia wstępnie i pokaże nam na ekranie miniaturki zgodne z tym profilem, który tu wybraliśmy. Efekt jest taki, że jeżeli wczytujemy katalog, który ma kilkadziesiąt albo kilkaset zdjęć, poczekamy nieco dłużej, ale za to zobaczymy na ekranie, tak jak my w tej chwili widzimy tutaj na ekranie, wszystkie zdjęcia już wstępnie przetworzone tym podstawowym profilem. I to nam pozwoli od razu ocenić na pierwszy rzut oka, czy zdjęcie jest chociaż wstępnie prawidłowo na przykład doświetlone, czy ono ma prawidłową kolorystykę, czy też może wymaga jakiejś daleko idącej korekty. Więc moim zdaniem te dwa ustawienia są podstawowe i dlatego o nich na początku powiedziałem. Teraz tak, jeżeli jesteśmy w tej przeglądarce, to wykorzystajmy ją również do takiego wstępnego skatalogowania zdjęć. Oczywiście skatalogowanie to słowo troszkę na wyrost, bo RawTherapee tak naprawdę nie pozwala nam prowadzić katalogu z prawdziwego zdarzenia. Na przykład nie możemy założyć sobie albumu ze zdjęciami, nazwać go wakacje w Karkonoszach i przenieść do niego wszystkie zdjęcia, które zgromadziliśmy. Więc takiego katalogowania tutaj nie mamy. Natomiast możemy każdemu zdjęciu nadać ocenę w postaci liczby gwiazdek i możemy jeszcze dodatkowo nadać mu pewną wagę, pewną ocenę w postaci kolorowej etykiety. I to jest oczywiście kwestia umówienia się z sobą samym, jak będziemy z tego korzystać. Ja przyjąłem taką konwencję, którą się z Wami podzielę, może akurat wyda Wam się ciekawa. Ja przyjąłem taką konwencję, że za pomocą tych kolorowych etykiet, na przykład żółtych i zielonych, oznaczam takie zdjęcia, które wstępnie w ogóle nadają się do dalszego interesowania się nimi, czyli po prostu są na przykład technicznie poprawne. I możemy teraz te zdjęcia po pierwsze filtrować. Zobaczcie, tutaj u góry są możliwości filtrowania. Nawiasem mówiąc, szczegółowy poradnik dotyczący modułu przeglądania zdjęć, link do takiego poradnika znajdziecie na dole w opisie, więc gdybyście chcieli bliżej się zapoznać z tymi funkcjami, które ten moduł daje, to do tego zachęcam. A my biegniemy dalej. Otóż tutaj są filtry. Jeżeli użyję na przykład w filtrze tej żółtej miniaturki, to włączą się wyłącznie te zdjęcia, którym ja wstępnie przydzieliłem taką barwną etykietę. Umówiłem się kiedyś sam ze sobą, że tym kolorem żółtym zaznaczam zdjęcia, które nadają się z grubsza do dalszej pracy. Czyli są na tyle sensowne, że w ogóle warto się nimi zajmować. I tu, jak widzicie, mam tych zdjęć tam kilkanaście czy kilkadziesiąt w ten sposób wyróżnionych, przynajmniej wstępnie. Oprócz tego posługuję się również tymi gwiazdkami. Jeśli przeglądając zdjęcia trafię na takie, które moim zdaniem wymaga indywidualnego podejścia, bo rokuje szansę na to, że będzie ciekawym tematem na przykład do publikacji w mediach społecznościowych czy na mojej stronie internetowej, to wówczas zaznaczam to 5 gwiazdkami i mogę sobie wszystkie takie pięciogwiazdkowe zdjęcia jednym kliknięciem przywołać na ekranie i dalej z nimi na przykład indywidualnie pracować. I na końcu, jeżeli spośród tych wszystkich zdjęć, zarówno tych z gwiazdkami, jak i przede wszystkim tych z żółtą kropką, jak już dokonam tego ostatecznego przeglądu i ewentualnej edycji, to potem sięgam do koloru zielonego i tym kolorem zielonym zaznaczam te zdjęcia, które definitywnie nadają się do dalszej publikacji, nawet jeśli to jest publikacja do rodzinnego albumu, bo są to na przykład zdjęcia wyłącznie z wakacji. No ale są takie zdjęcia, które warto rodzinie pokazać, a są takie, których w ogóle nikomu nie warto pokazywać, więc niech one sobie dalej leżą po cichu na dysku i tyle. Więc warto korzystać z tych filtrów. Teraz jak się to robi? Ja mam tutaj przygotowaną, tak się akurat złożyło, że taką serię zdjęć bardzo podobnych do siebie, bo widzicie, to jest ta sama scena, tylko bohaterowie tej sceny się różnią. I to są właśnie zdjęcia, na przykładzie których chciałbym Wam po pierwsze pokazać technikę przeglądania zdjęć, ich znak oznaczania, a potem przede wszystkim technikę już tej obróbki masowej zdjęć. Ale zacznijmy od tego, że chcemy się każdemu z tych zdjęć chociaż przez sekundę przyjrzeć i zobaczyć na przykład, czy ono jest ostre. No to robię to w ten sposób, że zaznaczam sobie tutaj zdjęcie A tutaj po prawej stronie mam zakładkę inspekcja. I teraz jeżeli przejeżdżam tutaj myszką w świetle tego zdjęcia, to w dużym oknie inspekcji widzę treść tego zdjęcia. I mogę dzięki temu przybliżyć się i zobaczyć, ok, to zdjęcie przynajmniej wiem, że jest ostre i zawiera jakąś tam powiedzmy w miarę ciekawą, przynajmniej dla mnie z punktu widzenia rodzinnych, pamiątkowych zdjęć, ciekawą sytuację. Więc zaznaczam to zdjęcie, ono powinno być zaznaczone kolorem żółtym do dalszej edycji. Mogę używać myszki, tak jak teraz, a mogę zapamiętać te kombinacje klawiszy, które teraz widzicie na ekranie i posługiwać się klawiaturą. To wszystko zależy, czy jest mi łatwiej myszką czy klawiaturą. Następne zdjęcie, które oglądam, jest jeszcze ciekawsze. Tutaj mój syn jest w bardzo ciekawej pozycji. Myślę, że będzie zadowolony, jeśli to zdjęcie mu kiedyś pokażę, więc zaznaczam je na żółto. Kolejne zdjęcie, no to akurat jest zdjęcie kompletnie nieostre, z jakiegoś powodu aparat nie uchwycił ostrości. Trudno, to ono się nadaje tylko do tego, żeby zamiast kolorowej etykiety użyć kosza i po prostu je przeznaczyć do zdjęć, których nigdy nie będę już dalej edytował. I tak dalej, przeglądam te pozostałe zdjęcia. Tu na przykład jest zdjęcie takie, gdzie bohaterowie jadący tą karetą, powozem, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, byli łaskawi spojrzeć w moją stronę, więc to zdjęcie nie tylko dostaje żółtą etykietkę, ale jeszcze, ponieważ rokuje na przyszłość jako materiał do ciekawszej edycji, zaznaczam je 5 gwiazdkami. No i na żółto jeszcze zaznaczę to zdjęcie i powiedzmy, że jeszcze to zdjęcie również. W ten sposób wyróżniłem całą serię zdjęć, które chciałbym teraz, ponieważ one mają podobny charakter, podobną kolorystykę, podobną tonację, to dla takich zdjęć jest sens robić masową edycję dotyczącą właśnie takiej grupy. Czyli zaznaczam sobie teraz te zdjęcia. Żeby zaznaczać zdjęcia, to albo mogę posługiwać się klawiszem Shift, czyli zaznaczyłem pierwsze zdjęcie, wciskam Shift, zaznaczam ostatnie, albo mogę je zaznaczać pojedynczo, czyli zaznaczam to i na przykład z kontrolem, z wciśniętym kontrolem, to i to, i to, i to. Zależy, jaka opcja jest mi w danym momencie, jest dla mnie wygodniejsza i szybsza. Mam teraz te zdjęcia zaznaczone, no i powinienem przystąpić do ich edycji. Możemy zacząć od najprostszej edycji, polegającej na tym, że pod prawym klawiszem myszy znajdziemy opcję profile przetwarzania. I ponieważ na początku pokazałem Wam, jak mam ustawione, jakie mam ustawienia w programie, to już wiecie, że w tej chwili wszystkie zdjęcia, które wczytaliśmy, mają wybrany ten profil przetwarzania, który właśnie tam w opcjach ustawiłem. Tak? Natomiast ja mogę w tej chwili z listy profili wybrać dowolny inny profil, który moim zdaniem, przynajmniej na próbę, będzie ciekawie wyglądał. No więc sięgam do profili. Tutaj ta lista będzie się rozwijała.
Powiem szczerze, jest to umiarkowanie wygodne, ponieważ widzicie, że trzeba gdzieś po tej liście się przesuwać i przesuwać i przesuwać, ale pomińmy to. Nie wszystko w RawTherapee jest super ergonomiczne, ale za to jest super efektywne. Czyli jeżeli kliknę tutaj na przykład w profil, który nazywa się POP2 Lab, to natychmiast wszystkie te zdjęcia przeze mnie zaznaczone mają wczytany ten profil i widzimy, jak to zdjęcie wygląda. Wyłączę tutaj ten podgląd, żeby on nas nie rozpraszał i skupiajmy się tylko na tych zdjęciach. Zgodnie z nazwą profilu POP, czyli to jest profil uwypuklający zarówno kolory, jak i uwypuklający kontrast. Jeżeli podoba mi się ten profil, to w zasadzie edycję mam zakończoną. Jeżeli on mi się nie podoba, to mogę sobie kliknąć prawym klawiszem myszy, przejść znowu do sekcji profile przetwarzania i albo wybrać inny profil z listy, jeżeli mam tutaj jakiś ciekawy profil, albo przywrócić wartość domyślną, czyli ten profil, który jest ustawiony w opcjach, które Wam pokazywałem. I teraz wróciliśmy do punktu początkowego, czyli zdjęcia wyglądają tak jak przed edycją. Jaki z tego wniosek? Przede wszystkim taki, że jeżeli mamy swoje ulubione profile, które albo dał nam producent, pobraliśmy je na przykład ze strony internetowej RawTherapee, albo sami stworzyliśmy takie profile, to warto od razu na początek się tymi profilami masowo posłużyć i zobaczyć, jeżeli efekt nam pasuje, to mamy problem z głowy, czyli zdjęcia już są gotowe i dalej nie musimy się nimi zajmować. No dobrze, to co zrobić, jeśli jednak chcemy wyjść poza te profile, które są na liście i dokonać jakiejś indywidualnej, a zarazem masowej, czyli dotyczącej całej tej serii zdjęć, edycji? Pierwsza metoda polega na tym, że wybieram sobie któreś z tych zdjęć, na przykład to, i wczytuję je do edytora. I teraz tu w edytorze dokonuję takiej edycji, którą uważam za niezbędną dla całej tej serii zdjęć. Żeby tutaj za dużo czasu nad tym nie spędzić, to ja powiedzmy zrobię tylko kilka ruchów. Przede wszystkim przejdę do sekcji cienie i podświetlenia, włączę ją sobie i powiem tak, niech podświetlenia, czyli w mojej nomenklaturze prześwietlenia, te najjaśniejsze obszary będą nieco przyciemnione. Unikniemy tutaj ewentualnego wypłukania kolorów, gdyby takie mogło się zdarzyć. Natomiast cienie, czyli to wszystko, co jest w tej bramie ledwo, ledwo widoczne, niech one będą trochę jaśniejsze. O, powiedzmy w ten sposób. Dzięki temu uzyskujemy tutaj jakąś informację o tych szczegółach, które tu się mieszczą. No ale efekt jest taki, że zdjęcie straciło kontrast, w związku z czym wracam do ekspozycji i tutaj za pomocą suwaka czerń spróbuję trochę tego kontrastu dodać, przy czym trochę, więc ten ruch powinien być w miarę subtelny. No i umówmy się, że na tym moja edycja zdjęcia się kończy. Pokażę Wam, jak to zdjęcie wyglądało na początku przy wczytanym profilu. Wyraźnie tutaj widać tą jasną przestrzeń i ciemną bramę. W tej chwili zostało to zdjęcie nieco bardziej wyrównane, ale nadal jest kontrastowe. Na tym kończymy edycję naszego zdjęcia. Wracam, zamykając edytor, wracam tutaj do przeglądarki i wiem, że to zdjęcie zostało przed chwilą przeze mnie, umówmy się, w prawidłowy z mojej perspektywy sposób zedytowane. Chciałbym, żeby pozostałe zdjęcia również tak wyglądały. Jak to zrobić? Klikam prawy klawisz myszy, sięgam do opcji profile przetwarzania i kopiuję profil tego zdjęcia, czyli jego wygląd, bo ono przed chwilą było edytowane. Albo robię to myszką, albo pamiętam, że służy do tego kombinacja klawiszy Ctrl-C. Następnie zaznaczam wszystkie pozostałe zdjęcia z mojej serii, która jest podobna do tego zdjęcia, które edytowałem, i klikam operację na profile przetwarzania, przepraszam, wklej profil, albo klikam Ctrl-V. I wszystkie te zdjęcia w tej chwili dostały od razu taki profil, jaki przed chwilą widziałem. I teraz już wiecie, że gdybym wpadł na taki pomysł, że jednak w edycji tego zdjęcia, tego nazwijmy to bazowego, tego, które sobie wziąłem tutaj na tapetę, dokonam jakichś dalszych korekt, czyli jednak uznam, że ta brama ma być dużo jaśniejsza, więc wycofuję korektę czerni, zamykam to zdjęcie i powtarzam operację. Czyli klikam Ctrl-C na tym zdjęciu, a na tych pozostałych klikam Ctrl-V, żeby było szybciej. I na naszych oczach wszystkie te zdjęcia zostały lekko rozjaśnione. I to jest pierwsza, najbardziej typowa pewnie metoda postępowania z całą serią zdjęć. Wybieram sobie jedno, edytuję je jako wzorzec, a następnie profil, czyli sposób edycji tego pierwszego zdjęcia, wklejam do wszystkich zdjęć z serii podobnych do niego. Ale to nie jest jedyna metoda. Zaznaczę znowu wszystkie te zdjęcia z całej mojej serii i po prawej stronie przełączę się na sekcję, która nazywa się przetwarzanie. I zobaczcie, tutaj mamy dostępne wszystkie te zakładki, które mamy normalnie dostępne w edytorze. Jedyna różnica jest taka, że w tym momencie po lewej stronie nie widzimy jednego zdjęcia w całości, tylko widzimy siatkę naszych zdjęć i na niebieską są zaznaczone te, które sobie wybraliśmy. I popatrzcie, jeśli rozwinę tutaj na przykład cienie i podświetlenia, to to są te ustawienia, które przed chwilą ustawiałem. Jeżeli w związku z tym dojdę do wniosku, że chcę, żeby te cienie były jeszcze jaśniejsze, pomijam w tej chwili zdrowy rozsądek, chodzi mi tylko o pokazanie Wam efektu działania, to jeżeli przesuwam ten suwak w prawo albo w lewo, na wszystkich tych zdjęciach następuje automatycznie równoczesna ich edycja według tych ustawień, które tutaj widzicie.
Co więcej, jeżeli sobie na przykład sięgnę do zakładki kolor i dojdę do wniosku, że chciałbym wykonać koloryzację tych zdjęć, to włączam tę koloryzację. Następnie wybieram metodę, którą chcę używać. To będzie ta metoda LAB. Przewijam nieco niżej. Tu niestety jest pewna trudność, bo w edytorze od razu po wybraniu metody pozostaje mi tylko jedna opcja, a tutaj muszę wiedzieć, która to jest opcja. No ja na szczęście wiem, że ta opcja, którą wybrałem, jeszcze raz Wam ją tutaj pokażę, metoda LAB Correction Grid, to jest ta metoda, którą się za pomocą tej szachownicy kolorów będę posługiwał. I teraz mówię tak, niech wszystko, co na zdjęciu jest jasne, będzie bardziej pomarańczowe. Popatrzcie na zdjęcie, co się na nim dzieje. Tak było na początku, a tak będzie teraz. Wszystkie te zdjęcia stają się bardziej pomarańczowe. Natomiast to, co się dzieje w cieniach tych zdjęć, niech będzie na przykład bardziej niebieskie, a może takie bardziej niebiesko-czerwone. O, to jest tonacja, którą ja bardzo lubię. I zobaczcie, to jest edycja zdjęć, ale całej serii. I widzimy od razu, jak wszystkie te zdjęcia się zmieniają, czyli mam dwie możliwości. Pierwszą, którą Wam pokazałem, edytuję jedno wybrane zdjęcie jako wzorzec i wklejam ten wzorzec do pozostałych, albo zaznaczam całą serię zdjęć i od razu na bieżąco dokonuję ich edycji. Ba, mogę pójść dalej. Jeżeli te zdjęcia, co pewnie widzicie, wymagają lekkiego przycięcia, czyli skadrowania, a nawet wymagają wyprostowania, bo widać wyraźnie, że jeśli chodzi o pionowe ściany, to ta wieża się po prostu, przepraszam, ta brama się lekko chyli ku upadkowi, bo ja prawdopodobnie trzymałem krzywo aparat, to mogę od razu tutaj kliknąć w narzędzie do kadrowania, po prawej stronie powiedzieć sobie, czy mają być zachowane proporcje, czy nie. Powiedzmy, że ja proporcje wyłączę, co pozwoli mi w tej chwili zaznaczyć na jednym z tych zdjęć dowolny obszar. Chwilę potem pojawia się ramka. Mogę tę ramkę zwiększać bądź zmniejszać. Powiedzmy, że to będzie tak wyglądało, ale zobaczcie, kadrowanie dotyczy całej serii zdjęć. Ponieważ zdjęcia są krzywe, to sięgam do narzędzia prostowania i tutaj suwakiem na oko będę te zdjęcia prostował. Wszystkie zdjęcia naraz. To jest wartość początkowa, ja w tej chwili delikatnie je prostuję. O, powiedzmy, że no, pewnie przesadziłem. Niech to będzie moment, kiedy zdjęcia są wyprostowane. Robię to na oko i robię to szybko. Chodzi o to, żeby Wam pokazać metodę. Dokonaliśmy po pierwsze kadrowania, po drugie wyprostowania, a wcześniej edycji całej serii zdjęć. Jeżeli teraz uznajemy, że te zdjęcia są gotowe, To pozostaje nam tylko sięgnąć prawym klawiszem myszy. Ja tylko przełączę sobie tutaj na rączkę, żeby przypadkiem nie zepsuć tej edycji. Klikam prawym klawiszem myszy i umieszczam te zdjęcia w kolejce do przetwarzania. To znaczy, że one są już gotowe i mogą za chwilę zostać wyeksportowane do formatu JPG w taki sposób, w jaki ja chcę. No właśnie, ale w jaki sposób ja je chcę wyeksportować? Powinienem to jeszcze zanim użyję tej opcji, powinienem tutaj w tych ustawieniach sięgnąć do zmiany rozmiaru i powiedzieć tak. Wszystkie te zdjęcia mają być tak wyeksportowane, żeby jeśli chodzi o ich albo wysokość, albo szerokość, powiedzmy, że będę się kierował tutaj szerokością, czyli tym poziomym wymiarem, niech one na szerokość mają, i tu wpisuję jakąś liczbę do mediów społecznościowych, niech to będzie na przykład 1200 pikseli. Więc wszystkie te zdjęcia na etapie wysłania ich do pliku JPG zostaną przeskalowane tak, żeby miały 1200 pikseli w podstawie. Co więcej, chciałbym, żeby potem, a w zasadzie tuż przed wyeksportowaniem, ale po ich wykadrowaniu, zostały wyostrzone i tutaj mam ustawione domyślne ustawienia mojego wyostrzania, które wynikają z wcześniejszych prób i błędów, więc wiem, że te parametry są dobre. I teraz, kiedy mam to ustawione, klikam umieść w kolejce przetwarzania. Co to oznacza? To oznacza, że tu w zakładce kolejka pojawiły się wszystkie te zdjęcia i czekają na zapisanie ich na dysku w formacie JPG. Jak już jesteśmy przy tej kolejce, to znowu Wam podpowiem, co tu się dzieje. Po pierwsze, tu jest nazwa folderu, do którego te zdjęcia zostaną skierowane. Domyślnie program ma tutaj wpisane słowo converted, czyli przekonwertowane. I ten folder będzie się znajdował wewnątrz folderu, w którym znajdują się nasze pliki RAW. Możemy tutaj umieścić dowolną ścieżkę, możemy w dowolnym miejscu na dysku te zdjęcia układać. Mnie się akurat podoba ta konwencja, że zdjęcia gotowe są wewnątrz folderu ze zdjęciami surowymi, czyli ze zdjęciami RAW. Ja bym jedynie zmienił tutaj nazwę z angielskiej na gotowe, bo tak mi się wydaje, że to będzie dla mnie przynajmniej bardziej przyjazne. I teraz tak, po lewej stronie mogę albo włączyć w tej chwili, klikając w ten klawisz, włączyć przetwarzanie plików, albo mieć ustawiony autostart. Autostart oznacza, że ilekroć dodam do kolejki przetwarzania jakieś pliki, to one będą w tle przez program przetwarzane. W ten sposób nie tracę czasu na czekanie na to, aż kolejka zostanie przetworzona, tylko to się dzieje w tle. No ale ponieważ nie miałem tej opcji włączonej wcześniej, to teraz klikam tutaj w przetwarzanie i razem z Wami patrzę, jak na bieżąco program plik po pliku przetwarza do formatu JPG. No i w zależności oczywiście od tego, jak mamy szybki i sprawny komputer, jak mamy szybki również dysk w tym komputerze, Te pliki są zapisywane i z tej kolejki znikają. My możemy sobie w tym czasie wrócić tutaj do naszej przeglądarki zdjęć i teraz, kiedy już znacie metodę postępowania, pokażę Wam to na przykładzie innych zdjęć. Ja mam tutaj wybrane zdjęcia. O, to są akurat te zdjęcia. Zobaczcie, one wszystkie są do siebie podobne. Myślę o tych tutaj, o tej całej serii. Podobna kolorystyka, podobna sceneria, podobne oświetlenie. Jedyne, co prawdopodobnie mi się tu nie podoba, to to, że każde z tych zdjęć ma nieco inny balans bieli. Te są bardziej niebieskawe, te są bardziej zielonkawe. To oczywiście wynikało z tego, że w aparacie miałem ustawiony automatyczny balans bieli. No i zadziałało to tak, jak zadziałało. Więc prawdopodobnie jedyne, co bym zrobił dla tej serii, powiedzmy tutaj tych zdjęć, które widzicie, zaznaczam je wszystkie, to przeszedłbym do zakładki z balansem bieli, tutaj u góry, rozwinąłbym sobie tę zakładkę i dobrałbym dla nich wszystkich taki balans bieli, który uważam, że będzie uniwersalny. Jakie mam możliwości? No na przykład balans automatyczny. Zobaczmy, jak wygląda. Może mi się podobać, nie musi mi się podobać, no to sobie patrzę, jak wyglądałby balans na przykład światło dzienne, słoneczne. No to jest taki balans bieli delikatnie ciepły, ale nie za ciepły. Ja oczywiście mogę teraz suwakiem powiedzieć, że ja bym jednak chciał, żeby te zdjęcia były nieco bardziej cieplejsze, ponieważ one nie były robione w samo południe, tylko troszkę bardziej po południu, około godziny 16, no to już to słońce ma prawo być nieco cieplejsze. Tu jeszcze mogę suwakiem ustawić taką równowagę między czerwienią a kolorem niebieskim, czyli jeśli ja, jak już wiecie, mam raczej zamiłowanie do odrobiny koloru czerwonego, to będę to przesuwał w prawo. Oczywiście nie tak mocno pokazuję, tylko po to, żeby było widać efekt. Wróćmy do położenia neutralnego. Ja bym powiedzmy przesunął to delikatnie w prawo, żeby trochę tej czerwieni tutaj się pojawiło w stosunku do koloru niebieskiego. I to tyle, co zrobiłem z tymi zdjęciami. I znowu prawy klawisz myszy, umieść w kolejce przetwarzania. Co będzie dalej, to już wiecie. Zakończyłem pracę z całą serią. Tutaj było tych zdjęć 12, ale gdybym ich zaznaczył 20 albo 50, to jedyna różnica polegałaby na tym, że będę teraz dłużej czekał w kolejce przetwarzania, jeśli te zdjęcia mają się przetwarzać, albo włączę sobie tutaj auto start i w ogóle nie będę czekał, bo w czasie, kiedy z wami tu rozmawiam i kiedy na przykład oglądam kolejne zdjęcia i się nimi zajmuję, to tamte zdjęcia w kolejce się generują i za chwilę w folderze gotowe będą gotowe. I to wszystko, co chciałem wam pokazać w tym wyjątkowo krótkim poradniku. Zobaczcie, pokazałem wam metody, które pozwalają pracować ze zdjęciami hurtowo. Przy czym uczulam na to, że taka praca hurtowa ma sens wtedy, kiedy wybierzemy sobie pewną serię zdjęć w jakiś sposób do siebie podobnych.
Natomiast jeżeli w ogóle nie chcemy nic ze zdjęciami zrobić, tylko po prostu je przekształcić do formatu JPG, to zróbmy to w ten sposób, że ustawimy odpowiednie opcje, wczytamy te zdjęcia do programu, zaznaczymy wszystkie, które są przynajmniej technicznie udane i je wyeksportujemy. Ale to my, pamiętajcie o tym, decydujemy o tym, na przykład jaki profil przetwarzania do tych zdjęć dopasujemy. Czy on będzie na przykład bardziej nasycony, czy mniej nasycony. Czy on będzie uwzględniał korektę szumów ze względu na wysokie ISO, czy może nie będzie wykonywał żadnej korekty szumów, ponieważ ISO było na poziomie 50 czy 100 i wtedy taka korekta w ogóle nie jest potrzebna. To my decydujemy, a nie producent naszego aparatu. I dlatego zachęcam Was bardzo do stosowania po pierwsze formatu RAW, no i po drugie programu RawTherapee, o którym sobie tutaj rozmawiamy.